Ach, przyznaję, że paskudna kiedyś byłam. Nazywano często nawet wiedźmą mnie. Lecz od dzisiaj twierdzę, że na lepsze zmieniam się, bo znalazłam promyk światła tu na dnie. Tu? Tak, bo na szczęście odrobinę magii znałam. Talent mam i o te rzeczy chodzi, wiesz. I przydaje się ten dar, bo zwykle rzucam czar, kiedy nieszczęśnikom pomoc pragnę nieść. Żałosne. Bo problemy dusz to i ból, i strach. Ta chce być znów szczuplejsza, tę dziewczynę pragnie mieć. Czy pomagam im? Cały czas. Och, jak pochłania je to, bo żal mi dusz, które stojąc przy mym kotle o zaklęcia proszą mnie, więc pomagam im. I już. Raz na moją prośbę płać, dusza nic nie mogła dać. Jasne, że na karę się skazało ją. Choć wpłynęło parę skarg. Ja jestem święta, to nie żart. Kto nie wierzy, ten robi błąd. No to co, zgoda? Gdy zostanę królewną, nie zobaczysz sióstr i ojca. No tak, ale zdobędziesz swojego mężczyznę. <clears throat> Życie jest pełne trudnych wyborów. Wszyscy to wiedzą. O, i jeszcze jedna rzecz, ale niezwykle ważna. Jeszcze nie mówiliśmy kwestii zapłaty. Przecież nie mam nic. Ja nie chcę zbyt wiele. To zapłata symboliczna, drobiazg, nawet nie poczujesz. To, czego od ciebie chcę, to twój głos. Mój głos? Twój, perełko! Koniec gadania, śpiewania, cisza. Ale jak bez głosu przekonam go. Masz jeszcze urodę! Śliczną buzię! No i doceń to, co jest najważniejsze dla kobiety, język ciała! Mężczyźni tam nie lubią trajkotania, plotkarstwa ich właściwie nudzi dość. Oczekuje się od pań, żeby odciąć cały krtań. Lepiej milczeć niż bez sensu palnąć coś. Daj spokój! Nie licz na wrażenia w konwersacji. Zamkniętą przy mężczyźnie trzymaj twarz. Bo gdy milczysz, wtedy on sam uderza w czuły ton i widzisz, że go nagle w garści masz. No chodź tu, duszo biedna, już chodź. Nie bój się, uczyń to, bo niewiele mam już czasu, a o cenę nie martw się, jest niska. Tylko głos. Och, zrób duszyczko ten krok, bo wiedz, że tu, gdy przez most się pragniesz dostać na wyśniony drugi brzeg, musisz zawsze płacić myto, masz cyrograf, podpisz się. Teraz chłopcy weźcie, mam jej głos, największe szczęście to To był najlepszy mój krok. Huh.